Witajcie na kanale Wokół Parlamentu, Kronice polskiego życia politycznego. Bez zbędnego przedłużania zapraszamy na film i zachęcamy do obejrzenia materiału do końca.
Jeśli mamy rozmawiać o jakichś aferach wokół kandydatów na urząd prezydenta, przecież Rafał Trzaskowski pod jego, można powiedzieć, nadzorem zadziała się gigantyczna afera korupcyjna, afera śmieciowa. Jego zastępca, jego prawa ręka w warszawskim ratuszu, Włodzimierz Karpiński, ma bardzo poważne zarzuty wzięcia łapówek w kwocie pięciu milionów złotych za ustawianie przetargów na usługi śmieciowe w Warszawie. Przypominam, że do czasu, kiedy koalicja Tuska nie wymyśliła, jak wprowadzić do Parlamentu Europejskiego i żeby Karpiński uzyskał immunitet, pan Karpiński przebywał w areszcie orzeczeniami kolejny, kolejnymi orzeczeniami sądów, które stwierdzały wystąpienie wszystkich przesłanek aresztowych, czyli prawdopodobieństwo popełnienia czynu, wyso- zagrożenie wysoką karą oraz obawa matactwa. I od pół roku pan Karpiński nie jest objęty immunitetem, sprawa, nie wiadomo, co się w niej dzieje. Zatem zachęcam sztab Rafała Trzaskowskiego, by raczej po pierwsze wyjaśnił, Rafał Trzaskowski obiecywał, że po tej wielkiej aferze wyciągnie wnioski, że będzie audyt antykorupcyjny w ratuszu. Cisza. Niech się tym może zajmą. To jest potężna afera. Mówimy o byłym ministrze w rządzie Tuska, który ma zarzuty korupcyjne razem z wiceministrem, kolegą z czasów, kiedy w rządzie był też Rafał Trzaskowski, panem Baniakiem. Miał Karpiński z Baniakiem utworzyć układ korupcyjny w Warszawie na ustawianie przetargów śmieciowych. Przypominam, łapówka pięć milionów złotych jest w zarzutach, ale przede wszystkim spotkaliśmy się z państwem po to, by zaapelować do Adama Bodnara, ministra sprawiedliwości, prokuratora generalnego i zadać mu pytanie, kiedy akt oskarżenia w sprawie Karpińskiego trafi do sądu? Kiedy cała Polska będzie mogła zobaczyć, jak utworzono według prokuratury układ korupcyjny pod nosem Rafała Trzaskowskiego, z którego mieli korzystać prominentni politycy Platformy Obywatelskiej. Mija pół roku od zakończenia em, kadencji Parlamentu Europejskiego, gdzie przez kilka miesięcy Karpiński miał immunitet. Dlaczego Karpiński nie wrócił do aresztu? Dlaczego nie ma wniosków aresztowych em, wobec niego? Dlaczego nie ma aktu oskarżenia? Czy przypadkiem nie jest tak, że Adam Bodnar skręca sprawę dla Rafała Trzaskowskiego w kampanii? To są bardzo ważne pytania. Żądamy, żeby Adam Bodnar, jako minister sprawiedliwości, się do nich odniósł.
Szanowni Państwo, ktokolwiek wie, ktokolwiek widział Włodzimierza Karpińskiego, znanego beneficjenta programu Z celi do Brukseli, osobę, która wyszła dzięki machlojkom, które zostały podjęte właśnie przez koalicję trzynastego grudnia. I pomimo tego, że ta osoba miała immunitet i się skryła za tym immunitetem w Brukseli, to już dziś widzimy, że od pół roku nie jest chroniony żadnym immunitetem, a pomimo tego Adam Bodnar i ta neoprokuratura, którą zarządza, Ci uzurpatorzy, przebierańcy z Kornelukiem na czele nie podejmują żadnych działań mających na celu postawienie aktu oskarżenia wobec właśnie Włodzimierza Karpińskiego. Trzeba zadać sobie pytanie i te pytanie kierujemy za pośrednictwem opinii publicznej do właśnie bodnarowców, do takich pretorian Donalda Tuska. Dlaczego w tym zakresie nic nie robią? Czy to jest kolejna sprawa, którą planują skręcić? Czy to jest kolejna sprawa, w której chcą pokazać, że prokuratura, która powinna być niezależna, jest instrumentalnie wykorzystywana do walki z oponentami politycznymi? Już dziś wiemy, już ta kampania nam doskonale pokazała, że służby są wykorzystywane do tego, ażeby atakować obywatelskiego kandydata, pana doktora Karola Nawrockiego. Dziś widzimy, że prokuratura, która e, tak naprawdę jest zbrojnym ramieniem Platformy Obywatelskiej, ci bodnarowcy, którzy są w tej prokuraturze, zamiast ścigać przestępców, zamiast e, kierować akty oskarżenia wobec tych, którzy na to zasługują, decyduje się, żeby nie podejmować żadnych czynności wobec najbliższego otoczenia Rafała Trzaskowskiego, bo tak, pan Włodzimierz Karpiński był i jest, co by nie mówić, osobą związaną z Rafałem Trzaskowskim, podobnie jak wymieniony już tutaj przez pana ministra Kaletę pan Rafał Baniak. To są zarówno osoby związane z nim, jeżeli chodzi o ratusz warszawski, ale przede wszystkim są to jego koledzy z rządu, którzy siedzieli na radach ministrów wspólnie z nim, więc Rafał Trzaskowski oczywiście teraz mówi, że ludzi nie zna, ale tak naprawdę no, nie robi sekretarzem miasta osoby, która nie jest jego zaufaną osobą. Dlatego też oczekujemy od bodnarowców na czele z Adamem Bodnarem jasnych informacji, jakie działania zostały podjęte, dlaczego przez pół roku nic się nie dzieje w tej sprawie i dlaczego prokuratura, która powinna być niezależna, jest wykorzystywana w walce politycznej. Dlaczego ci bodnarowcy, którzy tak naprawdę swoim działaniem zaprzeczają rocie przysięgi i wykonywaniu, wykonywanemu zawodowi, dlaczego to robią? Będziemy, szanowni państwo, przez następne kilkanaście dni, kolejne miesiące tę sytuację nagłaśniali, bo opinia publiczna zasługuje na prawdę. Nie slogany, nie kłamstwa, które właśnie są wypowiadane przez polityków Platformy Obywatelskiej, tylko naprawdę. Dziękuję.
Szanowni Państwo, pan Karpiński zapisał się czarnymi zgłoskami dla wszystkich Polek i Polaków, ale przede wszystkim mieszkańców Lubelszczyzny, z której był posłem Platformy Obywatelskiej. To znamienne jego zdanie H z tą Polską Wschodnią, którą usłyszeliśmy na taśmach z restauracji Sowa i Przyjaciele, wpisało się I przylgnęło do tego człowieka. Pytamy się, czy doktryna Neumanna w dalszym ciągu obowiązuje, czy ludzie Platformy Obywatelskiej, wysocy nominaci Platformy Obywatelskiej dalej mają być bezkarni. Czy zmiana rządu znaczy to, że parasol ochronny Donalda Tuska, parasol ochronny Adama Bodnara roztoczył się nad panem Karpińskim? Żądamy również odpowiedzi i wyjaśnień od Rafała Trzaskowskiego, wiceprzewodniczącego Platformy Obywatelskiej, którego Karpiński był najbliższym współpracownikiem. Co dalej z tą sprawą? Nie zgadzamy się na to, aby została zamiatana pod dywan i będziemy o to pytać również w trakcie kampanii wyborczej.
Dziękuję. Czy macie Państwo pytania? Skoro nie ma, dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Podziel się swoją opinią i weź udział w dyskusji. Zostaw komentarz i udostępnij materiał na swoich social mediach. Po więcej filmów tego typu kliknij w miniaturkę playlisty lub najnowszego materiału na naszym kanale. A my dziękujemy za Twój czas i pozostanie do końca.